Moi drodzy, właśnie zakończyłem swoją tygodniową przygodę na Necker Island, prywatnej wyspie Richarda Bransona i powiem wam, że emocje są szokujące. To był naprawdę wspaniały tydzień. Zakończenie takiego eventu jest po prostu niewyobrażalne. Spędzić czas w czyimś domu, kogoś, kto jest dwieście, wczoraj sprawdzałem, dwieście czterdziesty trzeci albo dwieście czterdziesty któryś na liście najbogatszych ludzi świata. Jakie to ma znaczenie? Ma znaczenie nie ma żadne, bo pieniądze nie grają roli. Dużą rolę odgrywa to, co robisz z tymi pieniędzmi. I ten człowiek robi niesamowite rzeczy, pomagając światu, zmieniając oblicze Afryki, gdzie, gdzie wybudował niesamowitą ilość pięknych rzeczy, budując wspaniałe firmy i dając pracę ogromnej ilości ludzi. No jest to niezwykły facet, niezwykły. To, czego się od niego nauczyłem, na pewno zostanie ze mną w moim sercu na długo. Zapewne słychać emocje. Ale kiedy spędzasz tydzień w raju, z jednej strony jest ci mega smutno, bo nie ma twoich bliskich, nie ma twoich przyjaciół, dream teamu, ukochanej rodziny, a z drugiej strony poznajesz nowe osoby, poznajesz ludzi, na których ci zaczyna zależeć. Ktoś pozwala ci się zbliżyć na, na tyle blisko, że możesz podpatrywać, jak podejmuje decyzje w biznesie, w życiu. Możesz go pytać o wiele rzeczy, jesz z nim śniadania, obiady, kolacje. Do tego wszystkiego jest to wszystko okraszone sosem międzynarodowej elity i śmietanki. Ludzie z pierwszych stron gazet, ludzie, którzy wydają swoje książki i są bestsellerami New York Timesa, ludzie, którzy opracowują nowe systemy odzyskiwania energii, ulepszania świata na takim poziomie, na którym po prostu no na ten moment ja mogę marzyć tylko. Także nauczyłem się, nauczyłem się bardzo dużo, bardzo dużo życiowych i biznesowych y, tematów. Mam nadzieję to wszystko przekazać Ci w międzyczasie. Na pewno kilka wątków poruszę na niektórych szkoleniach. No, nie sądzę, żeby udało mi się streścić siedem dni od rana do nocy niezwykle pełnych przeżyć. Dlatego też zaraz po powrocie poprowadzę webinar. Będzie on w dwojakiej formie, ponieważ nie wszyscy z nas są biznesmenami, którzy chcą rzeczywiście robić potężne biznesy i, i stosować wyrafinowane techniki. Dlatego też pierwsza część webinara będzie otwarta dla wszystkich, a druga część będzie dla tych z Was, którzy chcą zbudować swoje biznesy albo mają już biznesy i chcą zaprowadzić w nich pewne zasady, które stosuje multimiliarder, który rzeczywiście żyje nimi.
Richard ma sześćdziesiąt kilka lat, a zachowuje się jak nastolatek. Biega, bawi się, tańczy na stole, gra w tenisa, pływa, śpiewa, wygłupia się. Jest po prostu tak pięknym człowiekiem, że się w głowie nie mieści.
Sorry, what are you, you're saying? What?
I'm saying that I would love to see that, but there is no way, in my opinion. It will be like another twenty years would change their life for the rich people. No, in Europe we still do not have the huge broadband connection. We,
Right, but I think in the next, I think he's right, in the next three or four years, um, well, next four years, pretty well everybody in the world should be able to get internet access, Wi-Fi access, um, telephone access, um, which will transform, will transform the, I mean, I mean, I, I happen to know that because Virgin's gonna give it to me, <laughs> um, but, um, you know, through our satellite program. So, um, so I think the, um, so I think that I, I do think the world's gonna get a lot richer. A lot of the poor people will come out of, out of, um, poverty.
you, you know, I, I hope. Mam nadzieję być w jego wieku w takiej samej formie i mam nadzieję, że my wszyscy razem zbudujemy takie biznesy, które pokażą, że nasz kraj, Polska, też może być na takim poziomie i na takim pułapie. Jeżeli macie ochotę zapoznać się z moimi przemyśleniami, wnioskami, technikami, notatkami, których spisałem <laughs> ogromną ilość, wypisując dużą ilość długopisów i piór, to zapraszam Was serdecznie. Wstępna chyba data jest pierwszego kwietnia. Bardzo fajny dzień, żeby zaśmiać się ze swoich wcześniejszych dokonań, ponieważ kiedy patrzy się na to, czego dokonał ten człowiek, to naprawdę można się zatrzymać i mam nadzieję zmobilizować, żeby pójść dalej. Pozdrawiam Was serdecznie i bardzo się cieszę, że wracam do Polski, bo tam jest moje miejsce i tam jest moja rodzina i tam jesteście Wy. I wspaniałe wakacje są czymś wspaniałym, ale wakacje powinny się skończyć i trzeba wrócić do normalnego życia. Może pewnego dnia będziemy normalnie żyli w takich warunkach, na prywatnej wyspie, otoczeni ludźmi, którzy spełniają Twoją każdą zachciankę i każde życzenie, ale zanim do tego dojdzie, musimy popracować trochę nad swoim biznesem, życiem, nad pewnymi zasadami. Wybaczcie, że język mi się plącze, nie jest to kwestia alkoholu, bo dopiero co skończyliśmy kolację i teraz się zaczyna impreza, a ja postanowiłem po prostu dla Was coś nagrać w momencie, w którym moje emocje są prawdziwe, szczere i realne. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się.